Chciałbym, panie przewodniczący, zapytać jeszcze o sprawę dziennikarzy Nowej Gazety Trzebnickiej i Gazety Wyborczej. Oni wiosną opisali historię siostry premiera Morawieckiego, która dostała fikcyjną posadę. No i teraz postępowanie prowadzone jest przez Policję Dolnośląską pod nadzorem prokuratury. Ci dziennikarze zostali wezwani na przesłuchanie, nie usłyszeli zarzutów, ale może usłyszą. To tak trochę wygląda, jakby organy ścigania chciały pewien efekt, albo władza efekt mrożący osiągnąć. A ja bym chciał pana przewodniczącego poprosić o komentarz.
No przecież to jest naturalne. Przecież prezydent Duda powiedział, że to jest coś normalnego i naturalnego, że władza prześladuje dziennikarzy, może tak jeszcze nie bije. Znaczy posłanki już, jak widzieliście, wrzuca się do suki i się wykręca ręce. Nie pierwszy raz. Także proszę zapytać pana Dudę, czy to, że przesłuchuje się i straszy dziennikarzy, dlatego że ujawniają jakieś brzydkie, brzydko pachnące sprawy premiera Morawieckiego, czy to jest, czy on też uważa, że to jest naturalne? Tak patrzę na nich wszystkich z prezydentem na czele, to też panu powiem tak, to jest, prawdopodobnie to też jest dla nich bardzo naturalne.
I bardzo Państwu dziękujemy.
Ja dziękuję.